Zymk to przebudzenie ziemi. Wiatry strumiennika są jak zywoni z rena. Zymk to czas, kiedy żëcé rodzy so we wszëtczim.
Wiosna to przebudzenie ziemi. Marcowe wiatry to poranne ziewanie. Wiosna to czas, kiedy życie toczy się we wszystkim.
Hej, wstanita dzece, bò je pòrénk. Widno je na swiece, zrobił sã ju dzéń.
Słoneczko je wesoł, a na skòwrónk. Chòranka pòrinszu spiéwô bez ùstónk. Słoneczko je wesoł, a na skòwrónk. Chòranka pòrinszu spiéwô bez ùstónk.
Dzecë chùtkò wstałë, wezdrzałë na swiat, a wkół se miałë w siodze wkół kwiat.
Zdrzôł na biôłé sadë, zazdrzałë na snôż, bãdze wiele brzadë, ceszi sã Janusz. Zdrzôł na biôłé sadë, zazdrzałë na snôż, bãdze wiele brzadë, ceszi sã Janusz. Wbita mòje dzysczi na najsłodszi żmet. Òbstrójta sã w kwiôtczi, najdómë ce wnet. Spiéwô sã ceszëta, òbzymkòwi czas. Słuńca w sercach skrzejta, kòżdi mòtil z nas. Spiéwô sã ceszëta, òbzymkòwi czas. Słuńca w sercach skrzejta, kòżdi mòtil z nas.